Drogi pamiętniczku, to jest moje pierwsze nagranie, w którym udokumentuję, w jakich warunkach żyją polscy studenci. O, tu widzimy jakąś jasność, światełko w tunelu, a tu siedzi Karol. Karol?
Cześć, jestem Karol, jestem alkoholikiem.
Karol od wielu dni zmaga się z głodem, zmęczeniem, niewyspaniem, chorobą nerek, jąder, mózgu. Walczy. Walczy, jak widzicie, w jakiejś grze. Prawdopodobnie Massive Multiplayer Online Role Playing Games. Tu jest Piwej, ale pewno nic nie będzie widać. Te kropeczki, które tu widzicie, to są oczy Piweja. Spogląda na nas ze swojego kącika i analizuje sytuację. Tutaj jest kalendarz. Tylko 2 miesiące spóźniony, spoko. A tu jest drapaczka do pleców.
Tudzież jąder, jeżeli ktoś ma twarde jądra.
Tak, Karol dobrze mówi, można się tym też drapać po jajach. Idźmy dalej. To jest szafa, w szafie są stare, nieprane od lat łachy. No na szczęście jest ciemno, gówno widać. Idziemy dalej, idziemy dalej do kuchni. Wkraczamy w mroczną czeluść. O, coś chyba zaczyna być widoczne. Tak. Tutaj słyszy się pranie. Co charakterystyczne owego prania jest to, że po praniu śmierdzi tak samo jak przed wypraniem. Tu jest kuchnia, niesprzątnięte resztki obiadu. I co tu dalej mamy? No kuchenka i standardowy gnój. A tu zlewozmywak, w którym jest dalsza część gnoju. W lodówce nic nie ma, jest pusta całkowicie, nie będziemy do niej zaglądać. I flash off. Kibel.
Całe szczęście, że ten aparat nie ma funkcji wąchania, bo inaczej na mojej pamięci w telefonie mógłby się utrwalić zapach, jaki jest w tym pomieszczeniu. Nie ma w ogóle żadnego powodu, by taki zapach utrwalać. Raczej należy się go pozbyć, tylko że nikomu się tego nie chce zrobić. To jest wanna, przed chwilą się w niej kąpałem. O, chyba mój cień nawet widać. No, wanna jest spoko, ogólnie jest zajebista. Cóż więcej dodać. A tu jest pokój pusty. Było tu już wielu ludzi, mieszkało tu wiele rodzin, wiele pokoleń. Niestety nikt nie mógł z nami wytrzymać. No, to chyba będzie na tyle. Biureczko jeszcze. Moja noga, kapeć. No, to tyle. Dzięki za uwagę, za no, tego.